O, o, o! Minifigurki z serii siedemnastej. Czekaliście? Bo ja tak! Powiem Wam szczerze, się bardzo tęskniłam za tym otwieraniem. Ach. No właśnie, jak powiem, że się stęskniłam, to robi problemy. Um, czy ja to widzę, że to jest pan Kukurydza? Oto dorodna kukurydza. Także nasz pan Kukurydza bardzo ładnie się prezentuje. Najciekawszy jest oczywiście ten element, którego możemy włożyć do innych minifigurek. A sam nadruk główki troszeczkę podobny do komendanta policji z którejś serii minifigurek. Kto mi pomoże, ten dostanie pozdrowienie na odcinku. Sam strój nie zachwyca, bo sam zielony, ale wiecie, te nienadrukowane stroje zawsze się przydadzą do zrobienia własnych nadruków.
Tak dużo musiałem płacić podatków za mojego życia, a teraz, kiedy jestem już stary, emerytura miała być, a ja dostaję takie grosze, że muszę być kukurydzą.
Także co sądzicie o tej minifigurce? No nie da się nie lubić tych przebierańców, one zawsze dobijają cenę każdej z serii minifigurek, a więc możecie pisać swoje komentarze, czy już macie pana Kukurydzę, a ja się z Wami żegnam do kolejnego odcinka, mam nadzieję, że też tak udanego jak ten. Pa, pa!